Siemaneczko, piąteczka, kolejna seteczka, znów hard chwareczka. Dlaczego, co i jak? No tak jak wspominałem w poprzednich odcinkach. Lecimy z hardchwarem i to w dużej, dużej ilości. Szczerze jestem już po 300 i nie zapowiada się, żebym za szybko stąd wyszedł. 1000 to raczej, że tak powiem, tak nazwijmy to w cudzysłowiu, że będzie, bo raczej ich będzie parę tysięcy. Szczerze, jeśli mnie nie pokona psychicznie chwar, to do piąteczki pewnie dobijemy, albo i może dalej. I tak, troszkę inna koncepcja, jak będziemy to wszystko widzieć. Nie chcę was zanudzać sublunem, sub R-em czy innymi śmieciami, więc wszystkie drify pyk, zeskowane. Wszystkie rary, no kogo obchodzi, czy to B2, czy to B3, z odłamkowane. Wszystkie syngi sprzedane. Więc co zobaczymy? I widzicie, mamy tak, dwa glify, 92 tropy, 18 wielkich flash. Czy spadło mi tak 18 takich samych? Nie, po prostu to jest mediana. To jest po prostu graficzne przedstawienie 18 wielkich flash, a cena wzięta w tabelce jest po prostu medianą z cen. I tak, odłamki, eski, orby. Szczerze orbów nie odłamkowałem, nie eskowałem i tak dalej, z prostej przyczyny, z tego względu, żebyście mniej więcej zobaczyli, jakie leciały, chociaż tyle. No i tutaj wiadomo, nie podpisaliśmy się, spadły nam tylko 3 rarki, jak widzicie po orbach. Więc to taka też sugestia, ile tych rarków było. Ale za to nam oddało Magni Dura i Magni Banda, więc fajnie. No za dużo tego nie było, więc i hajsowo mniej. Tak samo zapyta się, gdzie są syngi? Syngi są już przerobione w golda. Dlaczego tego golda tak mało? No bo odłamkowaliśmy, eskowaliśmy goldem z bossa i powiecie halo, halo, ale to zaniżanie wartości. Może, ale teraz mi taki system jest wygodniejszy, łatwiej mi to trzymać w depozycie, łatwiej mi to przedstawić i wam pewnie się przyjemniej będzie to oglądało. A teraz powinna wam się wyświetlać gdzieś tabelka z tego, jak ja to liczyłem, ile co wyceniałem, czy tropy są, czy ceny są aktualne. Wątpię. <laughs> Wątpię, bo któregoś dnia po prostu siadłem, jak miałem wolną chwilę, pospisywałem wszystkie ceny z targu i na bazie tych cen po prostu ściągam z innego arkusza kalkulacyjnego, w sensie z innej kartki w arkuszu kalkulacyjnym, więc ceny są po prostu z konkretnej jakiejś daty. A więc na bazie tego bazujemy, ale no mniej więcej bazujemy we wszystkich filmikach na bazie tych samych wszystkich cen, więc macie odniesienie punkt 100 do 100, a nie 100 z 1 maja do 100 z 10 maja, więc troszkę bardziej wydaje mi się miarodajne. No i co? No i udało nam się zarobić tak naprawdę 149 milionów. Wow, dużo. Po odjęciu tak naprawdę kosztów zysku zostało nam 18 milionów, co się przekłada na 186k za instę, czyli gorzej, no dobra, nie gorzej niż najgorsza A przygoda Hvara, ale gorzej niż średnia z przygody. Więc wnioski się nasuwają same, czy to hard, czy to normal i tak nie macie pewności, że zarobicie ze stówki więcej na tym czy na tym. To jest totalna losowa zabawa i jedynie możecie się sugerować tym, że na normalu nie miałem jeszcze 900, a w poprzednim odcinku gdzieś chyba 800-900 było. Dobra, nie zajmuję czasu, lecę kolejną seteczkę wam montować i zaraz po zmontowaniu będziemy bić kolejną seteczkę, bo niestety 400 jeszcze nie mam ubitej. Siemanko, cześć i do zobaczenia na szlakach.